O fuck, co jest?
Co jest?
<laughs>
Cześć!
Dzień dobry, widzowie.
Hej!
Dzisiaj drugi film z FNAF Security Breach. Feedback sprawdziliśmy, widzowie. Dużo ludzi pisało: fajnie, zagraj Filip, zesraj się, bój się, nie ma problemu. W ogóle zostawcie lajka, zostawcie suba z dzwonem, komentarzyk jakiś fajny z radami i też z waszą opinią, ze względu na to, widzowie, że zadałem pytanie. Mianowicie, widzowie, czy ja mam sam obsrywać zbroję, nagrywając to, czy z babą mam grać? Bo to jest ważne pytanie, więc piszcie z babą albo bez baby. Bez baby oznacza, że wolicie źle dla mnie i żebym ja się stresował i się bał. A baba jest dla mnie wsparciem.
Tak, ja jestem wsparta na tym filmie, także dajcie znać koniecznie.
I ona w ogóle nie jest obsrana, nie? Jakby to nie wiem. A i prosiliście o pulsometr, więc macie go tutaj pod nami.
Filipek ma, no nie, bo w sumie u mnie to się nie zmienia, ale u niego to może być zabawne.
No, u mnie to może być różnie, widzowie. W takim razie, widzowie, kontynuujemy grę. Continue from most recent save. Tak, widzowie.
Ale w sumie teraz już wchodzimy chyba na głębsze wody, więc będzie więcej jumpscarów i tak dalej.
No, już chyba na głębszą wodę wchodzimy.
No.
Dużo ludzi mi pisało: nie straszna ta gra, Filip, dlaczego ty się boisz? A ja nie wiem, dlaczego ja się boję. Może dlatego, że jestem p***em. Możliwe, że dlatego, widzowie. I czekaj, na kontrolu się skradaliśmy. O kurde! Oho! No to się zaczyna w takim razie. O nie! <laughs> Już się zaczyna. Już się zaczyna bieganie chyba.
A, stamina.
Oho. Oho. Oho.
O kurde.
Oho! Siema!
Co jest?
Jo! Jo! Więcej was! Więcej was, obsrańce! Więcej... Co się stało? O. Więcej was, obsrańce. A ja się ich nie boję, widzowie. Ja jestem spokojny. Jak będę mówił dużo, to się mi nic nie stanie, co nie? Czekaj. W ogóle ja chciałem powiedzieć, że ta gra jest bardzo słabo zoptymalizowana.
Okej, zamknęli chyba. Tak.
Zamknięte. Ja bym chciał powiedzieć, widzowie, że po pierwsze jesteśmy bezpieczni, po drugie ta gra jest najbardziej gównianie zoptymalizowaną grą ever. I widziałem to u Elevena,
Podobno wszystkim tak chodzi na samym początku.
widziałem to też Mandzio płakał.
Jest to gra, która ma giga, giga, giga duże problemy z optymalizacją.
Płakali, że FPS-y są do dupy, że tutaj komputer, a ja mam, widzowie, komputer za tego.
Że spadają.
Ja duszę sprzedałem dla szatana i komputer dostałem. Do not panic? Okej, czyli nie panikujemy, widzowie. Generalnie chodzi o to, że...
Okej, security protocols, dobra.
Okej, to czekaj, tu mamy... Aha, to jest ładowarka do naszego tego, naszej latarki.
Get out, czyli...
Ładowarka. Aha.
A spróbuję ten... O kurde.
Co tak strasznie tupie?
Jesteśmy zamknięci, chyba nic nam się tutaj nie stanie, nie?
Nie mam pojęcia. Czekaj, czy ten puls dobrze działa? Czekajcie, zrobię. Ja tak sprawdzam, czy puls. Idzie do góry?
No nie.
Muszę się przebiec po domu może.
Dobra, leć się przebiec, no.
Działa chyba, bo idzie w górę.
O dwa.
Dwa, dobra.
Dobra, może być. O kurde. Oj, przepraszam.
Tu coś jest. <laughs>
Musisz nacisnąć ten przycisk chyba uciec stąd po prostu. Tak mi się wydaje. Że ten przycisk zwolni drzwi.
Okej. Pizzaplex kamera.
A, nie.
Okej. O, i mamy kamery tutaj teraz. Dobrze, widzowie. Robią wrażenie te kamery. Find a safe path. Okej, czyli musi.
Trzeba chyba na tych kamerach ciągle sprawdzać.
O kurde. Dobra.
Checkpoint? Tak.
Dobra. O kurde. Czyli tu jest teraz. Czekaj. Aha. Hiding places. Okej, press.
A okej, dobra, to możesz się skitrać tutaj, to spoko.
O kurde. I co? Jak się kryje za czymś?
Na E chyba. Nie? O, jest. No, spoko. W twoją stronę idzie.
Chyba. Chyba idzie. Słyszę.
Ona też gdzieś grzebie tam w tych śmieciach, więc w tym momencie można, wiesz, coś zrobić. A wyjdź, bo my w ogóle nie wiemy.
Cio, cio, cio.
Dobra, lecimy. Dawaj.
Dobra, najwyżej.
I to jest dopiero chyba ten... A nie, to jest zupełnie inne miejsce chyba.
Ona jest gdzieś tutaj. O kurde, jest za nami. Ho, ho, ho.
Dobra, tutaj są strzałki na te drzwi, okej.
Dobra, wyjazd. Ha! Dobra, wydupiamy. Najwyżej nas coś będzie gonić, trudno. 12 AM? To jest 12 ten.
Północ.
Aha, i zamknęli nas teraz. O kurde, fajka. Mhm, czyli.
Okej.
O, siema.
One nam coś robią? Nie.
Nie, siema. One myją tutaj tylko. O, co? <gasps> O fuck, co jest?
Co jest?
Co jest?
Ona się tam zrespiła?
Co się dzieje? Dlaczego ona tu jest? Halo? Halo? Co tu się wydarzyło? Chciałem się zapytać. Ja tylko się chciałem zapytać, z jakiej przyczyny ona się tu wzięła? Where are you? Gdzie jesteś? Nie ma mnie. O.
Dobra, no, czekaj. Aha. O!
No shit! No to sraka, widzowie, co? Gdzie ona jest? Gdzie ja mam w ogóle iść? To jest... A... Dobra, czekaj, spokojnie.
Dobra, zgubiliśmy ją. Do drzwi chyba jakichś. Przy wejściu coś? A nie tu na lewo? Nie, nie, bo to chyba już...
Aha, parking tutaj mamy. Czyli teraz tak, widzowie, my musimy... Co to było?
Co jest?
Nie no, co?
Ona się respi tutaj jakoś dziwnie.
Skąd? Dlaczego ona tu jest, widzowie? Możesz wydupiać na przykład? Ona nas goni! Ona nas goni! Ona nas goni! Aha!
Dobra już.
Siema!
O ja pierdzielę.
Jak mamy to przejść? Game over, okej. Bo to było spodziewane, nie? To było spodziewane.
Spodziewane, tak, ona już od 2 minut szła na nas.
Tylko że właśnie, kurczę, ona idzie stąd. W takim razie... A, tu mamy punkt... Tu mamy ten checkpoint, okej, widzowie, dobrze, bierzemy go.
Checkpoint.
O, to jest...
A może one donoszą na ciebie, te sprzątające?
To są donosiciele? Ej, widzowie, napiszcie, czy to są 60, widzowie.
60. Możliwe, że tak jest. Nie pomyśleliśmy o tym.
Ej. To na pewno są 60.
No.
Za każdym razem, gdy podchodziliśmy, to się pojawiała Chica.
Tak, to one się pojawia. Mhm.
No niedobrze, widzowie, niedobrze. W takim razie.
A zobacz w ogóle, co mamy tutaj szukać na misjach.
Właśnie, missions. Ja już zapomniałem. Get out. No to nie, to... O nie, nie mamy misji żadnej, po prostu musimy jakby czekać?
Lecieć dalej? A weź do tamtych bramek.
A bo on mówił, że keep moving. Musimy po prostu się ruszać, nie? I tyle, jakby.
Ja bym do tamtych bramek chyba szła.
Do których? Do tamtych?
Tamtych wcześniejszych.
Okej, do tych na środek idziemy.
Mhm.
Przejdźmy się tutaj. Mi się wydaje, że są...
One są zamknięte? Okej, dobra.
Aha.
Dobra, gdzie jest główne wejście?
Main entrance? Tu jest chyba główne wejście. Tak mi się wydaje, bo tu jest come back soon.
Tak, no. A tu nie ma jakiegoś takiego spota, w którym byłyby jakieś tikety. A tutaj? Mega Pizzaplex.
No tam jest 60. Tam jest 60.
Podejdź do tego okienka.
No.
Da się tu jakoś wejść? Chyba nie.
Pewnie się da. Albo i nie.
Albo jest jakieś przejście tutaj obok.
Sprawdź.
Tu są jakieś śmieci.
Czy nie? Wydaje mi się, że w tym kantorku powinno coś być.
My przyszliśmy tędy, nie?
Aha.
Okej. Okay. Mamy jakąś latarkę albo coś?
Chyba nie pamiętam.
Dobra, jakby mi się wydaje, że pewnie mamy tutaj, jeśli dostaliśmy informację, że to jest koło gdzieś głównego wejścia, może rzeczywiście to jest gdzieś tutaj. Ja bym się tam nie pchał. Patrz, widzisz? Ten frajer z latarką. Mi się wydaje, że on strzela z dupska na pewno.
Ale zobacz, kurczę. Musi by to być jakoś na pewno charakterystyczne miejsce.
Mhm.
Chyba że na podłodze, że komuś wypadł czy coś, nie wiem. A tam na przodzie? Get a complainium, coś tam. Entry pass! Tam, no przed tobą, tam gdzie te neony.
Gdzie to jest? Tutaj?
Patrz, no tam za tym robotem sprzątającym. Na ścianie.
Aha. O, okej.
Masz napis żółty.
Dlatego teraz tędy przechodzimy, okej.
Tylko wiesz, nie wpakuj się w tego robota, bo on donosi.
No, niech on sprząta sobie na spokojnie. Widzowie, wiecie, co się robi z donosicielami, nie? Wiadomo co.
Tak, i to jest ten prezent.
O. Nie wyskoczy nam nic na ryj?
No właśnie. O, dobra.
Dobra, hop, hop, hop jest spokojny.
Dobra, mamy to.
Ruszmy tutaj trochę. Okej, i teraz jest tutaj ten psiarski.
Tak. Trzeba jakoś go ominąć.
Czekaj.
O, było E.
Tu jest ta chica. Oh shit. I skąd ona się nagle tu wzięła? Patrz, widzisz to?
Ta, musi... O. Ale on ma chyba słaby zasięg.
Mhm.
I dawaj. Zapamiętaj jego drogę. Dobra, i teraz do przodu. I przez schody od razu się pociśnij chyba. Upgrade pass. O, kurde, zniknęło.
Czekaj, to wygląda, jakby tu coś było. O kurde, o kurde.
O kurde.
Dobra, nie? Bo typo hop tu idzie już.
Nie, za mało czasu. Możesz się schować.
Hide.
O.
O, okej. Dobra, ej, spójrzmy w kamery. Dobra, patrzymy w kamery w takim razie.
No.
Tutaj jest 60 aż. O, i mamy, widzowie. Patrzymy.
On bardzo szybko leci. Ale ma mały zasięg, więc...
Mhm. Tylko gdzie jest ta chica? To jest w ogóle... Tu jest kolejny sprzedawczyk. Nie no, chyba możemy wyjść, nie?
Aha.
I co, i gdzie powinniśmy teraz iść?
Leć na górę. Myślę, że
Dobra.
po prostu przed siebie raczej.
Czekaj, wejdę tutaj jeszcze dla pewności. <gasps> Jak dobrze, że wbiłem!
O, o.
Patrzcie!
O, o. No, five heads zagranie.
Ale sraka by była.
O kurde.
Dobra, leć, ona się już nie cofnie.
O, to wygląda jak przejście.
Spróbuj, no.
Przejście.
A na lewo? A tutaj są jakieś drzwi.
Okej. Glamour Gifts, okej, tu możliwe, że... 60.
Oj! Musimy znowu znaleźć takie miejsce charakterystyczne. Tam było glamour. A nie, nie.
Czekaj, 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 czekaj. Okej. Może się nam uda przejść tędy.
Jest.
O! Jakie obsranie!
To jest!
No i gówno. Dobra, złapał nas. Ona już wie, gdzie my jesteśmy.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Zesrałaś się. Zesrałaś się! Zesrałaś się! A! <laughs> Jo!
O nie!
Jest git.
Ale nie jest źle, no.
<coughs>
Chociaż ten robot mnie wystraszył, ja nie wiedziałam, że one mogą jumpscarami sypać.
Ja też! Ja też! Patrz.
Dobra. Co jest? Leci do nas? Dobra, nie!
<laughs> Dobre, dobre, dobre. Czekaj, a jak się... <laughs>
Serio? Dobra, już myślałam, nie?
O nie, dobra.
Już myślałam, że Five Headem polecieliśmy.
No nie, nie, nie. Jak do tego, ja mówię, a dobra, stanie sobie będzie czekać, nie?
Kurczę. No.
Może wiesz, może się rozmyśli, a to samo wzięła, otworzyła.
No, no, no.
Ale to jest creepy gówno.
Mhm.
Mi się wydaje, że pulsometr nie działa, widzowie. A jednak działa.
Możliwe.
Customer service.
To jest od razu po prawej z bramek. A tu gdzie jest ten customer service cały?
Ej, gdzie jest Chica?
Za statuą chyba. Lepiej nie wychodź.
Ojej.
No.
Idziemy na górę, czy idziemy tu w prawo od razu?
Idźmy do tego wyjścia. Jestem ciekawa, co tam może być.
Że tu?
Aha, bo to jest to.
Aha!
Nie da rady tędy przejść. No już jesteśmy. A, no nie. A wejdź do wind. A nie, bez sensu.
O! Jo! Jakie to jest zesrane!
Nie, to... Musimy się skupić. Musimy się skupić.
Idziemy na górę.
No.
Kurde, ja już nie wiem dokładnie, gdzie mamy lecieć. Ona...
No zobacz na kamerę. Tam z prawej strony.
Tutaj niby.
Tutaj, tutaj, tak. To jest na piętrze?
Przechodzimy, no właśnie chyba to jest na piętrze.
Dobra, no to lecimy.
Czyli idziemy tutaj, gdzie byliśmy wcześniej. Czyli tędy.
Chyba na lewo, na prawo, no.
Kurde.
Ja mam samą orientację w terenie na takich mapach.
Co się dzieje z zegarkiem?
Ona chyba schodzi... A nie. Chyba musimy...
Ty, ale czy ty możesz się ruszyć? Proszę? Proszę, możesz się ruszyć? Kto chce cukierek? <laughs> No ja bym nie chciał nic od ciebie, wiesz, tak szczerze.
Dobra, zaczekamy, aż zejdzie.
Już możemy?
Myślę, że tak.
Chyba, że idziemy w drugą stronę gdzieś.
To dawaj, no.
Nie wiem, na przykład...
This ticket doesn't even work.
Nie.
It says, good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service. Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
W tych kasach? Nie, no raczej nie. Tam się na dół schodziło chyba, nie?
No. Dobra, chłop nas nie złapał teraz.
Okej, ale jesteśmy gdzie?
Tu jest prezent.
Nie, to nie było tutaj.
No ale tu coś mamy. Może to wiesz, jakaś karta, która się przyda, nie?
Możliwe, no.
Huh.
Jest jakaś mystery prize, dobra, zobaczymy. Tutaj chyba nikogo nie ma.
Czekaj. Bo widzowie, jedna rzecz się stała i aż przesunęło się.
O.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Freddy, I found the free gift. It's a crappy Mr.
A.
Hippo fridge magnet?
Mhm. No to
Lame.
coś, co się nam nie przyda.
No.
Dobra, Chica jest tutaj, czyli ona po prostu podróżuje sobie po holu głównym.
Po schodach ruchomych. No.
My jesteśmy teraz tu. A musimy być tu.
No.
Jak?
Nie ma też żadnego checkpointa. O Jezu. Gdzie ona jest?
Gdzie?
Dobra.
Okej.
Idziemy stąd. Idziemy stąd. Idziemy zapisać. Idziemy zapisać. Styknie. Zapisujemy, widzowie. Tętno wydupiło, było parę jumpscarów. 93 w tym momencie. Dziękuję wam za obejrzenie materiału. W następnym postaramy się pójść jeszcze nieco dalej, bo możliwe, że teraz nie poszliśmy zbyt daleko, ale dla nas to był ogromny krok. Ja się zbierałem, żeby to nagrywać, ale przekonuję się, powiem wam szczerze. Przekonuję się, powiem wam szczerze, więc zostawiajcie lajki, wbijajcie na kanał Baby i piszcie komentarze dużo a propos wszystkiego tutaj. Miłego wieczoru albo dnia, albo nocy.
Trzymajcie się, hej.